Trener Marcin Kaczmarek powiedział na konferencji prasowej, że Piotr Ruszkul nie skrzywdziłby muchy, więc jak to było z tym faulem na początku drugiej połowy, po którym dostałeś czerwoną kartkę?
To znaczy, no faul był, to nie ma co tam ukrywać, bo trafiłem zawodnika w nogi, no ale bez przesady nie na czerwoną kartkę, to w ogóle bez dwóch zdań, nawet nie podlega dyskusji, bynajmniej z mojej strony, to ten sędzia podjął inną decyzję. No już nie mnie to oceniać, no taką, taką podjął decyzję, trudno tak się stało, no cieszę się o tyle, że zespół wytrzymał do końca i walczył jak równy z równym, bo na pewno w dziesięciu się trudniej gra, także chwała chłopakom za to, że wytrwali do końca i nawet stwarzali sobie jeszcze sytuację, także, także trzeba się chociaż z tego cieszyć.